Cześć! Dziś opowiem Wam o tym, jak tanie drony zmieniają współczesne pole bitwy. Dowódca ukraińskich wojsk bezzałogowych, znany jako Madziar, w wywiadzie dla Defense dwadzieścia cztery stwierdził wprost: nie ma takiego czołgu na świecie, którego nie zatrzymałby dron za czterysta dolarów. Według niego cztery zespoły dronowe mogą w piętnaście minut zniszczyć bazę wojskową oddaloną o dziesięć kilometrów. To pokazuje, jak wielką zmianę wprowadziły bezzałogowce na froncie wojny w Ukrainie. To pierwszy konflikt, w którym drony odgrywają aż tak kluczową rolę. Przykładem jest atak z lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy ukraińskie drony uderzyły w rosyjski zakład paliwowy o strategicznym znaczeniu, zmuszając Rosję do przesunięcia systemów obrony przeciwlotniczej. Drony współpracują też z artylerią, na przykład HIMARSami, tworząc jeden zintegrowany system rażenia. Najważniejsze jest to, że koszty takiej broni są śmiesznie niskie. Typowy dron, który potrafi zniszczyć czołg wart kilka milionów dolarów, kosztuje zaledwie trzysta czterysta dolarów. To przykład asymetrycznej wojny, saturacyjne ataki tanich dronów są dla klasycznych systemów obrony bardzo trudne do powstrzymania. Jak się przed tym bronić? Madziar wskazuje, że skuteczna obrona to połączenie taktyki i technologii. Kamuflaż, rozproszenie jednostek, zakłócanie sygnałów sterujących i stosowanie fizycznych barier, takich jak siatki czy specjalne osłony. Problem w tym, że jak twierdzą eksperci Defense dwadzieścia cztery i Forsal, Polska jest pod tym względem daleko za Ukrainą. Nasza armia dopiero rozwija systemy przeciwdronowe, takie jak Dragon dwadzieścia cztery, i wciąż brakuje warstwowej obrony, która już teraz jest standardem na froncie ukraińskim. Polska produkuje świetne drony, jak Warmate czy FlyEye z W B Group, sprzedawane do Szwecji i używane na Ukrainie, ale eksperci ostrzegają, potrzebujemy równie pilnego rozwoju obrony antydronowej. W przeciwnym razie sami możemy stać się łatwym celem. Podsumowując, dron za czterysta dolarów to broń, która może zniszczyć czołg wart miliony. Pancerz nie wystarczy, liczy się nowoczesna obrona, integracja systemów i szkolenia. Wojna na Ukrainie to dla nas ostrzeżenie i lekcja, że czas na budowę skutecznej obrony jest teraz. A co wy o tym myślicie? Czy naprawdę każdy czołg da się zatrzymać tak tanim dronem? Piszcie w komentarzach, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym materiale.